Cześć, dzisiaj wam pokażę, jak słyszycie takie jakieś dzierwienie, jak słyszycie jakieś takie, no drr, drr, to mój sąsiad wierci coś. I dzisiaj wam właśnie pokażę aktualizację smaczków mojego pieska. Ale oczywiście smaczków. To tak, tutaj odłożę picie. Picie w butelce takie, wiecie, pamiętacie z dzieciństwa. Jak oglądaliście mnie, no to wiecie, że ja mam takie pudełko. 6 zł tutaj. Ale tutaj już mi się nie mieści, to się otwiera. To tak. No tutaj ciastka z Lolo Pets. Mam ich tyle, bo dałam ich trochę do wymianki. Sorry za powiadomienie. Ale to jest od Czworonożny Świat. Polecam ten kanał. Dzisiaj polecę Czworonożny Świat, jakoś Czworonożny Świat. Lolo Pets po prostu za 6,90. 20 gram. Tutaj skończyły mi się, znaczy nie skończyły mi się biskroki, ale przelałam gdzieś je. Tutaj nie skończyła mi się czekoladka, tylko gdzieś je przelałam, ale pokażę wam to za niedługo. Dentastix. Tak, chcecie wiedzieć, co to jest. Co to jest? Tutaj trochę odłamałam, taki kawałeczek mały do wymianki. Następnie mam takie kostki, zaraz wam jedną pokażę. Takie żółte, znaczy o smaku cytryny, warzywnym i waniliowym. Kość prasowana biała z Lolo Pets. Taka kostka jakimś nadzieniem, nie wiem. I taka wapienna z kurczakiem owijanym z sobą. No, resztę mam. Teraz wam pokażę. Czekajcie, tutaj. Taką kostkę. Na resztę mam jeden paseczek z smakosa, ale porwany. Ten smakosa nie jem. I taki ten patyczek. Reszta to jest takie Dentastixy, Dentix z Macet. Po 4,50. One wyglądają tak jak pedigree, tylko że są krótsze.
Tak położę. Tutaj chowam jeszcze to. I ok. I zaraz wam przyjdę z drugim pudełkiem. Mam takie pudełko od lodów. Otwieram je. Jak widzicie, dużo smaczków. Tutaj mamy te właśnie.
Ktoś dzwoni.
Tutaj mamy te właśnie te
Ktoś dzwoni,
czekoladki z Trixie. Sorry, że tak ono, bo tutaj moja mama się odzwania, powinna tutaj nawet być. Biskroki. Takie z Frolic. Mięciutkie. Można je podawać jako przysmaczki. Zaraz wam pokażę, że po jednym razie się rozerwą. Takie są mięciutkie, elastyczne. I jeszcze tutaj mam karmę. Możesz podać jako przysmaczki z Puriny Friskies. No. I zaraz wam to wszystko pokażę. Teraz.
Ale już może niedługo, już teraz maksymalnie. Aż na razie.
Okej, i tak tutaj mamy parę smaków. Tutaj mamy, ja tak mówię, deser. Deser to jest kostka. Ziemniak. Kiełbaska. I warzywko. No i zaraz przyjdę, tylko to położę. Włożyłam je do tamtego pojemniczka jakby. I teraz Frolic. Ten Frolic. Patrzcie, mięciutki i mięsny. Zaraz wam udowodnię. Jest taki krążek. Przyciskamy trochę mocniej, no bo psy mają zęby i dla nich to się wydaje, że takie mięciutkie. Przycisnę delikatnie i już to się łamie.
Więc no. No i 100% complete. Complete. Skład. Skład. Tutaj są to jest skład. Skład. Skład, nie wiem, gdzie jest skład, ale pewnie tutaj jest gdzieś z boku. Tak. Tutaj. Przeczytam wam. No nie jest aż tak taki dobry, ale skład zboża, w tym 4% pszenicy, mięso, produkty pochodzenia zwierzęcego. Produkty pochodzenia zwierzęcego, w tym 4% wołowiny, roślinne ekstraty, białkowe oleje, tłuszcze, w tym 25% tranu, roślinnego, warzywa, substancji, sorry za powiadomienia, 20% białka i tak dalej. No i to tylko na tyle było ten odcinek. Pa!